Cześć, siemanko, ja jestem Sandey, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znajduję się na mojej dużej wodzie PZW. Po ostatnim karasiu mam straszny głód jeszcze na methodfeeder, żeby dołowić jakąś fajną rybkę, może w końcu pierwszego karpia w tym sezonie złowię, lina, fajnie by było. Natomiast zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj jestem praktycznie od samego rana, mamy teraz koło godziny 6. Byłem tutaj już od godziny 4 nad ranem. Złowiłem już 3 rybki, dwa leszcze plus jednego karasia, którego zaraz zobaczycie. Leszcze nie będę wam pokazywał, ponieważ ten gatunek ryby mnie na razie w ogóle nie interesuje. Zobaczcie, co udało mi się dołowić. Jest to taki karaś. Zobaczcie, tu na grzbiecie ma ranę, więc nie wiem, czy on kiedyś nie był po prostu jakimś żywcem. Ale to jest nasz piękny polski złoty karaś. Nieduży, maleńki, ale cieszy, bo przynajmniej nie jest to leszcz. No, ma bardzo duże obrażenia, powiem wam szczerze. Zobaczcie, jakie tu rany ma. Z tej strony również, na grzbiecie. Grzbiet też poszarpany. Ogon też w nie najlepszym stanie. Ale fajnie, że jest. Nasz rodzimy złociutki karaś. Wziął również na tego dumbellsa, na którego złowiłem tego karasia ze wcześniejszego odcinka. Taka rybka fajnie cieszy. Ja go nie męczę, rybka leci oczywiście do wody. Dzisiaj jestem na tym pomoście. Starzy widzowie mojego kanału kojarzą to miejsce na pewno. Tak się prezentuje dzisiaj woda. Jest dosyć zimno. Przyjechałem bardzo, bardzo wcześnie, bo koło 4 to już byłem na pewno tutaj nad wodą. Jeszcze było ciemno. Dzisiaj łowię na grubszy pelecik. To jest bodajże czwórka. Widzicie większy granulat. Trochę go przemoczyłem, bo nie wiedziałem, ile będzie pił. Trochę się zrobił taki brejowaty, ale to nic, nic nie szkodzi. Wziąłem dzisiaj właśnie ten większy pelet ze względu na to, że chciałbym dołowić dzisiaj jakiegoś może karpia, lina lub też kolejnego karasia. Dzisiaj jest taki cel.
Leszcze mnie w ogóle nie interesują dzisiaj. Mam nadzieję, że tych leszczy będzie jak najmniej. Na razie dwie sztuki wpadły, plus ten karaś. Nie pokazywałem wam tych leszczy na razie. No i jak widzicie, o takie leszcze biorą mi co chwilę praktycznie są brania, więc zmieniam taktykę. Jedną wędkę położę grubiej na przynętę, którą te leszcze... Fajnie, fajnie. Na przynętę, którą te leszcze nie będą brały, bo mam zamiar dzisiaj się nastawić jednak na inny gatunek niż o takie leszczyki. Poza tym już dużo ich widzieliście. Ja tego wypuszczam i próbuję na coś innego. Skoro te leszcze lubią tak te moje słodkie dumbellsy, to zmienimy teraz taką kuleczkę dwukolorową. To jest kuleczka ananasowa pop-up, zielono-żółty. Zobaczymy, czy na to będą się czepiać, czy nie. Jeżeli nie, no to będzie bardzo w porządku, bo mam nadzieję, że może w końcu uda nam się złowić pierwszego karpia. O ile zdążymy, bo jak widzicie, niebo nie jest za fajne, jest dosyć pochmurnie i koło 10 zapowiadają deszcz, więc mam jeszcze ze 2-3 godziny łowienia. Cześć siemanko, ja jestem Sandey, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Witam.
To jest mój serdeczny kolega Arek.
Witam, cześć.
Jak widzicie, znajdujemy się nad taką niedużą wodą komercyjną, ale to może coś Arek więcej powie. Ja jestem tutaj akurat pierwszy raz, nic dokładnie nie wiem, wiem, że jakaś tu populacja ryby występuje, mniejszy karp, amur, natomiast Arek już Wam więcej przedstawi coś o tej wodzie.
Tak. Zatem znajdujemy się na łowisku Sobianowice. Jest to łowisko położone w prostej linii w kierunku Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego. Około 10 km, nawet mniej niż 10 km od Lublina. Serdecznie polecam, jest fajny zbiornik. Występuje tu populacja średniego karpia, duży amur, duża tołpyga.
Tu jeszcze z ostatniego wędkowania Arkowi została taka zanęta. Jak widzicie, to jest jakaś zanęta sensasa. Jakieś drobinki, widzę kukurydza, konopie, pinka.
Tak, dałem konopie, jest odrobina peletu w granulacji 4-6 chyba, bodajże trochę mączki Robin Reda. Ja lubię na wiosnę osobiście stosuję dodatek 4x4, czyli czwarta część konopi, czwarta część kukurydzy, do tego skruszony pelet. Unikam słodkich zapachów. Po mojemu trzeba sukcesywnie, stopniowo, wiadomo, ryba Rusza dopiero do żeru, budzi się po zimie, jej metabolizm dopiero wzrasta, a jak wiadomo, nasza ostatnimi czasy pogoda nas nie rozpieszcza, więc staram się dawać jak najdelikatniej i sukcesywnie zwiększać ilość mięsa, ilość treściwego produktu. Mi się to sprawdza, no. Wiadomo, ilu wędkarzy, tyle opinii, natomiast no, mi to wychodzi, nie?
Mam jeszcze taki pellet, to jest granulacja czwórka, jak widzicie, halibut. I to właśnie dodam sobie do tej zanęty. Myślę, że może coś większego właśnie wejdzie, większą granulację zobaczymy. Oczywiście nie powiedziałem Wam jeszcze na początku, łowię na methodfeeder, więc zobaczymy, tak się prezentuje całe łowisko. Bardzo fajna woda. Mam nadzieję, że również będzie rybna i że dzisiaj coś ciekawego się dołowi. Na początku zacznę od nęcenia. Myślę, że poślę jakieś od 5 do 10 koszyków. Zaklipsuję to oczywiście. Myślę, że jakoś 30-35 metrów. Mniej więcej coś takiego będę łowił i mam nadzieję, że coś fajnego wejdzie. Miejsce już wstępnie zanęcone. Zaczniemy na jednej wędce od mojego killerka, czyli takich dumbellsików 8 mm, słodziutkie. Już pewnie je znacie z odcinków. I na drugą wędkę poleci coś takiego. To jeszcze kulki mi zostały z Wratiski. 12 mm, kałamarnica bodajże, tak. Więc na takie coś zobaczymy, czy coś się skusi. Po dłuższej przerwie udało się złowić takiego maluszka. Widać, że to karpik zarybieniowy, ale fajnie, że coś się wydarzyło. Zobaczcie, jaka malizna. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie z niego porządny karpik. Zaprezentuję. Taka bestia. Ale fajnie, że przynajmniej jest pierwszy. Taktyka trochę zmieniona. Teraz wziął gdzieś pod tym drzewem, w tamtym miejscu. Nie męczę go, rybka leci do wody.